Es especial porque todos los fans y todos los jugadores.
Czy temu meczowi jakieś inne specjalne emocje towarzyszą niż zazwyczaj?
Będzie się działo, tak jak co roku, no.
Nie ma innej opcji, Górnik wygra.
Na stadionie Piasta Piast wygrywa wszystkie mecze, więc wygra też dzisiejszy mecz.
Powodzenia, panowie!
Piast w końcu strzelił gola! Więcej, nie?
Jeszcze raz?
1-1 albo będzie więcej.
Jak się podobała bramka Badii?
No z tej perspektywy, popatrzcie tam, jest bramka, no to niewiele było widać, ale chyba były widełki, nie? Coś tym, lewa nóżka, fajnie to wyglądało.
Dobry mecz, tak myślę, ładne bramki, szczególnie efektowna ta dla Piasta.
Bardzo ładna bramka Badii, która mi się najbardziej podobała.
Jak skończysz ten pojedynek?
No nie wiem, możliwe, że remisem albo może jeszcze coś Piast strzeli.
I myślę, że będą równie dobre emocje w drugiej części spotkania. Obstawiam remis 2-2.
A atmosfera jak się podoba na meczu?
Bardzo mi się podoba. Jestem drugi raz na meczu i bardzo mi się podoba.
Jest pani drugi raz na meczu i bardzo pani podoba. Którzy kibice są głośniejsi?
Oczywiście, że Piasta.
Jeszcze raz?
Oczywiście, że Piasta.
Doping jest piękny, jest dużo kibiców, jest piękna atmosfera, pogoda. Jest super.
Dobry doping, dużo ludzi, ciekawy mecz.
I strzela drugiego gola dla Piasta. To piłkarz oznaczony numerem 26. Bartosz!
Czy wierzył pan, że odmienimy losy tego meczu tak szybko?
Tak.
Dlaczego?
Wierzę w swój klub.
Super jest.
Dlaczego?
No, prowadzą, oby tak dalej.
Jak wam się podoba mecz?
No, fajny jest.
Dlaczego nagrywasz go telefonem akurat?
Napiszę do mamy, ile jest.
Nie no, nie ma co porównywać. To jest zupełnie, zupełnie coś innego jest granie na boisku, zupełnie coś innego oglądanie tutaj zza szyby. Nie ukrywam, że wolałbym być tam.
Niestety takie sytuacje zdarzają się w piłce nożnej.
Ciężko tak na gorąco powiedzieć, ale wydaje mi się, że tam w ogóle nikt nie trafił piłką, ona wszystkich przeszła i Piotrek jakoś wystawił chyba kolano i zamiast do obok bramki to wpadło. No.
Takie sytuacje się zdarzają i to nawet najlepsi sobie strzelają bramki samobójcze. Tu nikt nie ma winy do pretensji do Piotrka.
Zdarza się, no, to jest normalne, że jednak przy tylu ludziach w polu karnym, przy takim tłoku piłka po ziemi jest dość ciężka do obrony, także nie ma co zwalać, nie wiem, na Piotrka czy coś, po prostu straciliśmy bramkę i nikt wcześniej tego nie przerwał i to jest tylko nasza, jako całego zespołu wina.
Rozmawiamy teraz po meczu. Widzieliśmy się przed meczem. Jakie wrażenia?
No, wrażenia dobre, Piast był lepszy, ale niestety remis. Niech mówią ci, co mają szczęście.
No niestety nie wyszło tak, jakbyśmy tego chcieli, jest remis, ale lepszy tyle remis niż porażka, nie?